Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Elektronika oraz internet są nieodłącznymi elementami życia przeciętnego człowieka w kraju rozwiniętym. Większość osób używa na co dzień komputera czy smartfona, zarówno z własnej woli, ale i, jak pokazał koronawirus, z przymusu. Stało się tak, ponieważ coraz więcej rzeczy jest digitalizowane. Komunikacja, poczta, nauka, nawigacja – wszystko to w coraz większym stopniu polega na elektronice, bez której coraz ciężej jest funkcjonować w społeczeństwie. Tu pojawia się jednak kolejny problem. Otóż nie bez powodu oprogramowanie i komputery kojarzą nam się z wielkimi międzynarodowymi korporacjami. W zasadzie kojarzyły nam się z nimi już od samego początku. W końcu przecież pierwszych komputerów osobistych oraz komponentów do nich nie składało się w garażu. Ponadto nie bez powodu, niezależnie od tego, gdzie na świecie kupiliśmy nasz komputer, najprawdopodobniej po odpaleniu pokaże nam logo produktu Microsoftu bądź Apple'a. Na szczęście dla nas sytuacja zaczyna się coraz bardziej zmieniać, między innymi za sprawą zjawiska o nazwie open source. Open source, czyli po polsku wolne bądź też otwarte oprogramowanie, na tle innych programów wyróżnia otwarty kod źródłowy. Jeśli znasz się na komputerach jeszcze gorzej niż ja, no to spokojnie, już tłumaczę, o co chodzi. Na początek omówimy oprogramowanie najczęściej spotykane, czyli zamknięte. Wyobraź sobie, że program komputerowy to jakieś urządzenie. Ma zamkniętą obudowę, na obudowie widzimy szereg przycisków, może jakieś lampki. Z urządzeniem dostajemy też instrukcję, z której dowiedzieć się możemy na przykład tego, że jak klikniemy przycisk X, to zapali się lampka jeden, jak przycisk Y, to lampka dwa i tak dalej. Czyli mamy urządzenie, które coś robi, wiemy, jak się nim posługiwać, ale czy wiemy, jak ono naprawdę działa? Obudowa jest zespawana na amen, więc nie zajrzymy do środka. Nie dowiemy się więc, czy poza zapalaniem lampek nasze urządzenie nie robi jeszcze innych rzeczy. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby okazało się, że pod obudową znajduje się na przykład podsłuch. Dokładnie tak jest z oprogramowaniem zamkniętym. Widzimy, co jest na zewnątrz, ale nie możemy zajrzeć w kod źródłowy danego programu. Możemy się jedynie domyślać, jak konkretnie działa dany program, czy nie ma żadnych niepożądanych funkcji i tak dalej. W przypadku oprogramowania otwartego zaś kod jest publicznie dostępny. Oznacza to, że każdy może sobie pobrać plik z kodem źródłowym i przeczytać linijkę po linijce, jak ten program działa. Czyli wracając do analogii urządzenia, możemy spokojnie usunąć obudowę i rozebrać maszynę na części pierwsze. W taki sposób zupełnie niemożliwym jest ukrycie czegokolwiek w kodzie takiego programu. I oczywiście zrozumienie tego, co jest w tym kodzie, wymaga specjalistycznej wiedzy z programowania, ale tu na pomoc przychodzi cała ogromna społeczność, jaka wyrosła wokół idei wolnego oprogramowania. Składają się na nią uzdolnieni ludzie związani z szeroko pojętą branżą informatyczną, którzy zazwyczaj zupełnie za darmo angażują się w tworzenie oraz kontrolę open source'owych programów i aplikacji. Dlatego też zwyczajnie nie ma popularnego, otwartego programu, który zawierałby w sobie ukryte niepożądane funkcje.
Czemu nikt nie powiedział mi o takich programach i skąd mogę je wziąć? Odpowiadając na pierwsze pytanie, bo się nie opłaca. To znaczy, o większości programów komputerowych wiesz zapewne z różnych reklam albo z tego, że inni ludzie ich używają. Jeśli weźmiemy pod uwagę zbiór takich rzeczy jak Windows, Tinder, Photoshop, Messenger, Google Chrome, to co je wszystkie łączy? Między innymi to, że najprawdopodobniej je wszystkie znasz oraz że wszystko to są bardzo dochodowe, komercyjne programy o zamkniętym kodzie. Co za tym idzie, stoją za nimi ludzie, którym bardzo zależy, żebyś z nich korzystał, bo im się to zwyczajnie opłaca. Wolne oprogramowanie zaś nie gwarantuje zarobku jego autorom. Jeśli już się jakiś pojawia, to zwykle w postaci dobrowolnych datków. Stąd też raczej mało kto z tego środowiska inwestuje pieniądze w marketing swoich produktów. Jak już, mamy zwykle do czynienia ze swego rodzaju globalną pocztą pantoflową, gdzie ludzie zainteresowani tematem dzielą się swoimi odkryciami z innymi. Mniej więcej tak jak ja to robię właśnie za pomocą tego filmu. Jest to metoda znacznie mniej skuteczna niż wpychanie ludziom reklam do gardeł, dlatego też tak długo jak istnieje nieograniczony marketing, zjawiska niekomercyjne spychane będą na margines. No ale skoro już wiesz, że istnieje coś takiego jak wolne oprogramowanie, to pewnie zastanawiasz się, skąd dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat. Właściwie najważniejszą rzecz już wiesz, to znaczy masz świadomość istnienia otwartych programów. Możesz więc na własną rękę szukać dalej. Generalnie jest kilka podstawowych miejsc, które należało odwiedzić by na początek. Po pierwsze, jeśli szukasz wolnych programów na telefon z Androidem, sprawdź takie coś jak F-Droid. To taki darmowy sklep z otwartymi apkami. Zrobiłem o nim film niedawno, gdzie wszystko tłumaczę. Warto też będzie poszukać sobie w internecie jakichś artykułów typu top dziesięć open source'owych programów i tym podobne. Osobiście robię również tak, że wpisuję nazwę jakiegoś programu, którego używam i dodaję frazę Open Source Alternative, na przykład Microsoft Word Open Source Alternative. W ten sposób można znaleźć wolne zamienniki większości znanych programów. Mam w planach porobić właśnie kolejne filmy właśnie o nich. No i jeszcze dobrym pomysłem będzie wejście w społeczność skupioną wokół open source. Są to różne kanały na YouTube, fora, gdzie specjaliści zagłębiają się w temat znacznie bardziej niż ja tutaj. To by było na tyle, mam nadzieję, że materiał komuś pomógł i że nie wyszło z tego lanie wody jak na rozprawce na polski. W, w przyszłych filmach mam zamiar omówić najbardziej przydatne programy z tej kategorii oraz w międzyczasie spróbować swoich sił z tym słynnym Linuxem. Pozdrawiam i do zobaczenia.